Jakie niespodzianki czekają nas w nowych odcinkach Dziedzictwa? Pewne jest, że emocje osiągną apogeum. Neze bardzo przeżywa okrutne słowa, które usłyszała od Basak. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach od 736 do 742, które będą emitowane od 3 do 9 listopada? Dziedzictwo, odcinek 736, emisja 3 listopada 2025 roku. Pinar uświadamia Nanie, że powodem zachowania Yamana są jego uczucia do niej, ale Nanie trudno w to uwierzyć. Jest zdumiona, gdy Yaman rezygnuje z wyjazdu i wraca do rezydencji. W obojgu buzują emocje po niedawnych wydarzeniach. Ayse chce utrzymać w tajemnicy to, co dzieje się między nią a Feritem. Ferit robi wszystko, żeby oswoić wciąż spłoszoną Ayse. Neze i Volkan spędzają razem miłe chwile, a w obecności Basak dalej udają parę, ale dziewczyna nie zamierza tak łatwo zrezygnować. Dziedzictwo, odcinek 737, emisja 4 listopada 2025 roku. Ferit i Ayse coraz bardziej zbliżają się do siebie. Niestety, na drodze ich romantycznych spotkań staje kryzys w małżeństwie Iba i Czarnej, która wyrzuciła męża z domu po tym, jak bez porozumienia z nią postanowił kupić dom, a na domiar złego dał się oszukać naciągaczowi i stracił ich wszystkie oszczędności. W rezultacie Ibo wprowadza się do Ferita, a Czarna do Ayse. Akca nie ma już wątpliwości co do wzajemnych uczuć Yamana i Nany. Nie chcąc dopuścić do dalszego rozwoju sytuacji, postanawia znaleźć Nanie męża. Yaman i Nana są w szoku, gdy staruszka oświadcza im, że rezydencję odwiedzi jej przyjaciółka z synem, który poszukuje żony. Chociaż oboje są temu przeciwni, nie są w stanie odwieść Akcy od jej zamiarów. Dziedzictwo, odcinek 738, emisja 5 listopada 2025 roku. Nana jest zła, że ciocia Akca zmusza ją do uczestniczenia w spotkaniu z potencjalnym kandydatem na męża. Nie podoba się jej pomysł aranżowanego małżeństwa. Pinar radzi jej, by wykorzystała to spotkanie w celu zbadania uczuć Yamana. Nana uświadamia sobie, że to właśnie zainicjowane przez ciotkę spotkanie i zazdrość o nią są powodem jego ostatnich wybuchów gniewu. Ayse i Ferit mają już dość problemów Ibrahima i Czarnej, przez które nie mają szansy być sam na sam. Ferit postanawia jak najszybciej znaleźć oszusta finansowego i zakończyć konflikt skłóconego małżeństwa. Tymczasem Neze jest świadkiem zażyłej rozmowy Volkana i Basak. Na ich widok dziewczynie robi się bardzo przykro. Dziedzictwo, odcinek 739, emisja 6 listopada 2025 roku.
Ferit i Ayse są na tropie naciągacza, który oszukał Iba. Udając narzeczeństwo szukające domu, oglądają z nim nieruchomość. Jednocześnie próbują pogodzić Iba z Czarną, chociaż ta sprawa wydaje się znacznie trudniejsza. Yaman jest zazdrosny o Nanę. Kiedy zauważa, że Kubilay jest nią zainteresowany, nie wytrzymuje i zabiera Nanę do biura pod pretekstem pilnej pracy. Tam spędzają czas w serdecznej atmosferze. Nana coraz bardziej przekonuje się, że Pinar mogła mieć rację, mówiąc o uczuciach, jakie żywi do niej Yaman. Dziedzictwo, odcinek 740, emisja 7 listopada 2025 roku. Ferit zabiera Ayse na romantyczny spacer w parku. Imponuje kobiecie dbałością o szczegóły. Ma ze sobą herbatę, ciastka, lampiony. Choć para jest pewna, że w parku nikt im już nie przeszkodzi i będą mogli się sobą nacieszyć, Ayse słyszy nagle szloch swojej siostry, którą przygnębiły krytyczne i pogardliwe słowa Basak. Yaman jest poirytowany wizytą Kubileja. Nie jest w stanie znieść jego zainteresowania Naną. Ma też wrażenie, że Kubilay zaczyna podobać się guwernantce. Gdy Ferit i Ayse mają już zatrzymać naciągacza na gorącym uczynku, Ibo psuje całą akcję i oszust ucieka. Czarna ma już dość samowolki i niesubordynacji Ibrahima. Dziedzictwo, odcinek 741, emisja 8 listopada 2025 roku. Neze bardzo przeżywa okrutne słowa, które usłyszała od Basak. Ferit i Ayse dalej prowadzą śledztwo w sprawie naciągacza, który oszukał Iba. Okazuje się, że kobieta, która jest kluczem do rozwiązania sprawy, to licealna koleżanka Ferita, nie kryjąca swojego zainteresowania nim. Nana ukrywa się przed Kubilejem w magazynku. Ainer najpierw nakierowuje go na kryjówkę Nany, a potem zamyka ich w pomieszczeniu razem. Nana dostaje ataku klaustrofobii, a z pomocą śpieszy jej Yaman. Ferit próbuje spędzić z Ayse romantyczne chwile, które tym razem przerywa im telefon od komendanta. Przełożony informuje Ferita, że ma się udać na półroczną tajną misję. Ferit i Ayse są załamani tą wiadomością. Dziedzictwo, odcinek 742, emisja 9 listopada 2025 roku. Ayse rzuca się w wir pracy, żeby ukryć smutek z powodu wyjazdu Ferita. Ferit przeciwnie, nie kryje swoich uczuć. Yaman nie może sobie poradzić z szalejącą w nim burzą uczuć. Ferit uspokaja go, zapewniając, że Nana nie przyjmie oświadczyn Kubileja. Neze, widząc Volkana i Basak wychodzących razem, całkiem się załamuje. Volkan, zaniepokojony stanem przyjaciółki, dowiaduje się o postępku Basak i robi jej awanturę. Akca przypadkiem słyszy rozmowę Nany z przyjaciółką, opatrznie rozumie jej słowa i jest przekonana, że Nana chce dać Kubilejowi szansę. Szybko dzieli się tą wiadomością z Elwan, a ona z Kubilejem. Oliwy do ognia dolewa też Ainer. Zachęcony mężczyzna postanawia oświadczyć się Nanie, o czym informuje Yamana.